Siemano, siemano. Przed pracą mówię, nagram. Wypuściłem chwilę pocztowe. Zerwały się w górę od razu, więc mówię, nagram coś troszkę jak latają. E, ciepło, w miarę ciepło mamy. Tak jak widać, w miarę pogodnie. E, tylko wiaterek lekki. No i tutaj sobie latają pocztowe ładnie. Tego. Tam gdzieś mi chodzi jedna para oddzielnie, bo samiec samicę na jajka goni. Więc o, tam sobie niżej widzę lecą. One odbijają mi w tamten koniec wsi. To nic, co to siądzie. Zaraz i one powinny przyjść. No tu mulemansy mi się sparzyła ta para w końcu. W końcu są na luzie, oczywiście zamknięte, tu mają wejście. Bo pierdzielone tylko wchodzą do środka. Nie chce im się latać, to niech przynajmniej posiedzą na dworze. A tutaj o, ta parka, co się goni na jajka, tam właśnie poszła. A te mędy moje tutaj są. Mało tych dziadów jest. Ładnie chodzą. Myślałem, żeby ich nagrać właśnie jak sobie skubią na ziemi, ale oczywiście tylko wyszły, od razu się poderwały do góry. No, oczywiście gruszka przeszkadza. Może wyjdę tutaj. I tam widzę, sąsiad delikatnie podgania, więc pewnie będą zaraz u sąsiada w kupce. Nie widać ich. Nie widać ich, korzystając z okazji, że tamte latają. No to tak, ta parka mi się złapała. Jest ok. Po wielu trudach i staraniach mamy ich. Tu nie przestraszcie się, ale jest brudno. Te przepiórki mi robią ambaras. Tutaj mój najstarszy. Tyle trawy naniósł. Dwa jajeczka mają oba zalężone. Tutaj czekamy na jajeczka. Tutaj mamy dwa jajeczka, samiec z samicą w górze. Tutaj mój dwuletni mulemans siedzi też na podwójnych jajkach. Chodź, chodź. No.
Tutaj mój biały siedzi też na podwójnych jajkach. Nie będę tam go zganiał, pokazywał. Oczywiście przepiórki. Tutaj samiec też się zabarykadował na gnieździe. Jego nie zganiam, on trochę płochliwy. Tutaj syfiarze, wypierdzielę ich stąd już niedługo. No a tu jest przedział w tym momencie ozdobnych. Para wywrotków. Tak się złapały w parę i tak zostaną. Mi się wydaje, że będzie fajna para. Samiec mógłby mieć trochę lepszy ogonek, ale... Tu jest młoda samiczka pawika. Tu jest samiec pawik. Para garłaczy na sprzedaż. Tutaj mi się złapał ten kawowy samiec z tą widynką. Widzę, nawet jajko już mają. Jedno. No i tu saksońskie. Ta para jest sparowana na próbę. Zobaczymy, co po nich wyjdzie. Musiałem ich odizolować, bo ta samica mi rozbijała od tamtych dwóch samców saksońskich. Samicę wyganiała i ona szła do obu samców, więc dałem ją tutaj z tym. One tu zostaną. Taka parka mi się zrobiła. No nie wiem, tą widynkę to będę chciał pewnie sprzedać. I tego kawowego samca. Tak, one będą na sprzedaż. Tych dwoje. No i ta para garłaczy. A tutaj mam coś takiego w parze. No i ten pawik idzie do tamtej młodej samiczki. One są w sumie sparowane. Więc... Więc tak to się ma. Także tak. Tutaj trawy im narzuciłem, bo saksońskie zbierały. Tamte też zbierały, więc niech mają. Także tak tutaj jest. No tutaj niestety syf. Dwa tygodnie co prawda nie sprzątałem. Dwa tygodnie nie sprzątałem, no ale... No ale co? No nic nie zrobimy. No. Przepiórki stąd wylecą. Przepiórki stąd wylecą, to, to posprzątamy tutaj ładnie. Jeszcze przed lęgami na pewno. Tak naprawdę to dwie pary nie mają tylko u mnie jajek. Dwie parki nie mają tylko u mnie jajek. No i plus te, co teraz połączyłem, prawda? Chodź, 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 chodź. Siadły lesery niektóre. Chodź, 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 chodź. Siadły niektóre lesery. Jeszcze chyba kilka w górze jest, bo coś ich za mało. Chodź, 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 chodź. Zaraz gdzieś tu mam karmę. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. One się pchają do środka, ale nie ma co. I tak, o, jest cała wataha. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Może zaczną skubać. Tu już samiczka roczna zleciała. Reszta jeszcze się czai. Jest klepak. Chodź, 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 chodź. Jeszcze się czają. Nie chcą, może nie są głodne. Tutaj im sypnąłem sporo tego. Teraz ich nie zamykam. Całe dnie są rozpuszczone. Chodzą i robią co chcą. Nie będę tego pilnował. Bez sensu. Jak jastrząb ma wziąć, to i tak weźmie. I tak, dzięki za nowe subskrypcje, bo widzę, że znowu kilka doszło. Dzięki za lajki, dzięki za komentarze. Zachęcam do lajkowania, komentowania filmików. W niedzielę albo w sobotę wleci nowy filmik, co podaje kolejny preparat, jaki podaje, dlaczego go warto podawać. Będą to pewnie krótkie filmiki, postaram się robić krótkie filmiki, takie może dziesięciominutowe, nie dłuższe. Nie ma co. No tutaj laleczka chodzi. Chodź, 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 chodź. Asior. Dziś do pocztow- do ozdobnych nie będziemy szli. Ozdobne były teraz często. Więc nie ma sensu. Wszystko siedzi na jajkach. Ja na czternastą do pracy, już jeść dostały. Więc czekamy teraz na młode. Nie sprawdzałem jajek, czy są zalężone, czy nie. Może kiedyś tam na, na dniach zobaczę. Ale minie te parę dni jeszcze, jak się nic nie będzie kluło, no to z automatu wyrzucimy te jajeczka. Sprawdzimy i wyrzucimy. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Także tak się pocztowe. O, tu mamy tą... A tam uciekła. Ta niebieska samiczka na środku, ona właśnie mi wróciła po rocznej przerwie. No i znowu w górę. Nie wiem, tu się wróbli boją, czy czego, nie wiem. Tam mama ma z tyłu kury i wróble tak przychodzą chyba do jedzenia na, do tych kur, a one tak się podrywają co chwilę. No ale przynajmniej wszystkie, prawda? Nie ma. Tak jak mówiłem, że wszystkie rozgarniam, tak nie ma. No boją się i z automatu chodzą wszystkie. Dobra. Krótki filmik, taki dziesięciominutowy miał być. Będzie niecałe dziesięć minut. O, samiczka przyszła. Chodź, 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 chodź. Także tak to wygląda wszystko.
Tam poszły daleko. Chodź, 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 chodź. No mówię, nie są głodne, ja im rano daję dosyta. Później sypię tylko miarkę. Więc one nie są głodne. Myślałem, żeby tu nagrać właśnie, jak sobie po ziemi chodzą i skubią i zbierają to jedzonko, ale no ale nie da rady. Dobra. Pozdrawiam wszystkich. Dzięki za suby, dzięki za łapki w górę, dzięki za komentarze. Zapraszam do oglądania, subskrybowania i komentowania moich filmików. Pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się. Cześć!